Witajcie w Malezji, kraju, w którym kultura i natura splatają się w niezwykłą podróż. Dziś zabierzemy Was w drogę do dwóch wyjątkowych miejsc: mistycznych jaskiń Batu oraz położonych wysoko w górach wyżyn Genting. Od lat zachwycają i przyciągają one podróżników z całego świata. Jaskinie Batu znajdują się zaledwie 15 km od centrum stolicy kraju Kuala Lumpur, co czyni je jednym z najłatwiej dostępnych cudów natury w Malezji. Plac u stóp jaskiń tętni życiem od wczesnego ranka. Po jego bokach zobaczymy kolorowe pawilony i rzeźby przedstawiające sceny z hinduistycznych eposów. W centrum placu wznosi się monumentalny 42-metrowy posąg Murugana. To największy na świecie monument poświęcony temu hinduskiemu bóstwu. U jego stóp rozpoczyna się stroma droga w postaci 272 kolorowych stopni schodów. Prowadzą one do grot ukrytych w sercu wapiennej skały.
Powoli docieramy na sam szczyt. Jeszcze tylko spojrzenie do tyłu, aby nasycić oczy pięknym widokiem z góry na plac i możemy wejść do środka jaskini. Wnętrze jaskini stanowi ogromna wapienna komnata, której sklepienie sięga nawet ponad 100 metrów wysokości. Naturalne otwory w suficie wpuszczają promienie słońca, które oświetlają wnętrze, tworząc dramatyczne kontrasty światła i cienia. Wzdłuż ścian zobaczymy barwnie zdobione kapliczki. Dominują żywe kolory, złote zdobienia i rzeźbione figury przedstawiające sceny z mitologii hinduskiej. Powoli opuszczamy teren jaskiń Batu i kierujemy się w kierunku oddalonych od nich o około 50 km wyżyn Genting. Aby się do nich dostać, skorzystamy z kolejki linowej. Ta nowoczesna gondola w zaledwie 10 minut pokonuje trasę długości 3,5 km. Wraz z każdym metrem w górę otwiera się przed nami panorama gęstego, tropikalnego lasu. Z wysokości widać wijące się drogi, a w oddali mgłę i chmury oplatające szczyty.
Wyżyny Genting, nazywane także miastem w chmurach, to górski kurort położony na wysokości około 1800 metrów nad poziomem morza. Powstał on w latach 70. jako luksusowe miejsce wypoczynku, a dziś przyciąga zarówno miłośników natury, jak i poszukiwaczy rozrywki. Znajdziemy tu hotele, kasyna, parki rozrywki, a także świątynie i punkty widokowe, z których można podziwiać bezkresne morze zielonych wzgórz. Wyżyny Genting witają odwiedzających kalejdoskopem atrakcji. Z eleganckich pasaży i nowoczesnych galerii handlowych można trafić prosto do tętniącego życiem parku rozrywki, a chwilę później znaleźć się w ciszy i spokoju świątyni Chin Swee, zawieszonej na krawędzi skalnego urwiska. Wzniesiona na stromym skalnym urwisku świątynia Chin Swee jest jednym z najbardziej malowniczych miejsc wyżyny. Zbudowana w latach 70. łączy w sobie majestat gór z duchową atmosferą. Jej dziewięciopiętrowa pagoda wznosi się ponad mgłę, a z tarasów rozciąga się widok na bezkresne lasy i doliny.
Powoli kończymy naszą podróż od mistycznych jaskiń Batu po chłodne szczyty wyżyny Genting. Mamy nadzieję, że te miejsca zainspirowały Was do własnych odkryć. Jeśli spodobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w następnym filmie.